dwudziestego drugiego sierpnia w obiektywie Marta Dytwińska-Gawrońska. Głogów potrzebuje drugiej przeprawy mostowej, to nie podlega dyskusji, a argumentów jest aż nadto. Sytuacja jest tym bardziej dramatyczna, że czeka nas remont kilkudziesięcioletniego mostu betonowego. Generalna Dyrekcja Dróg proponuje na ten czas objazd przez Nową Sól. Czy głogowianie zostaną z tym problemem sami? Wydaje się, że tak, bo wicepremier Grzegorz Schetyna nie ma przekonania, że most w Głogowie jest potrzebny bardziej niż gdzie indziej. Nie jest to dla rządu inwestycja priorytetowa. Czy w tej sytuacji może nam pomóc wojewoda dolnośląski?
Musimy wiedzieć, mieć, mieć przekonanie, że ten ruch jest tak wielki, że ten most konieczny jest do zbudowania. Że ko- bardziej konieczny niż w innych miejscach, na Odrze na przykład. Prawda?
Nie ma pan tego przekonania?
Nie mam tego przekonania. Znaczy zleciliśmy, prosiliśmy o, o dane, budujemy drogi, rozszerzamy drogi, budujemy mosty, budujemy drogi ekspresowe tam, gdzie ruch jest największy.
W koncepcji, która jest przygotowana w M I i w G D D K I A, nie ma takiego mostu. My spotkaliśmy się tutaj jako, jako ludzie z tego regionu, żeby poszukać rozwiązania, trudnego rozwiązania, ryzykownego rozwiązania.
Na razie trzeba przygotow- przygotować się. To nie jest tak, że ja powiem, będzie most i za trzy tygodnie ten most będzie budowany. Na
No to jest, to jest proces, niestety. Generalna Dyrekcja Dróg też mówi do dwa tysiące dwunastego roku. Tam nie jest powiedziane, że w Głogowie nie będzie mostu, że nie przewiduje się budowy mostu. My czynimy, ale my czynimy starania.
To jest trochę jak, jak z tym dowcipem e, o wykupieniu losu na loterii. Jak chce się modlić, żeby, żeby się wygrało, to trzeba jeszcze wykupić ten los. I tutaj my musimy dojść z tymi działaniami do takiego etapu, żeby już mieć w ręku ten kupon, że jesteśmy gotowi.
Wojewoda odpowiada za wykonanie polityki rządu na obszarze województwa, a więc realizację priorytetów rządowych. Takim nie jest niestety tak ważna dla nas druga przeprawa na Odrze. W przyszłym roku pokaże to remont betonowego mostu.
Zamknięcie mostu będzie niezbędne z powodów technologicznych, ale wiem też, że jest możliwe skrócenie tego zamknięcia do czasu mniej więcej półtora miesiąca. W G D D K I A wiedzą, jak duże znaczenie dla ruchu nie tylko lokalnego, ale regionalnego ma ten most.
Wszystko ma być przeprowadzone sprawnie, a pomoże wojsko. Samorządowców lokalnych czeka spotkanie w tej sprawie już we wrześniu.
Trzeba stworzyć mniej lub bardziej nieformalne konsorcjum zainteresowanych samorządów, które zajmą się już konkretnie przygotowaniem koncepcji tego nowego mostu, bo ten most trzeba gdzieś w końcu na, na mapach posadowić. posadowić. Trzeba sprawdzić, czy tam te grunty są wojskowe, państwowe, A N R-owskie, gminne czy prywatne. Oszacować możliwości przejęcia i ewentualne koszty wykupu i przygotować projekt.
Wydaje się, że w województwie wszystko jest prostsze.
Kiedy będzie wiadomo, że jest gotowy, Wszystko gotowe łącznie z projektem, bo wtedy tylko zostaje problem wojewody, który musi wydać pozwolenie na budowę, a ponieważ mamy specustawę, to ja to robię jednym, jednym dokumentem w ciągu kilkudziesięciu dni, to i kiedy okaże się, że na przykład inwestycja w innej części kraju, która była planowana przez G D D K I A z powodów, nie wiem, e, Natury dwa tysiące, Shadow List albo problemów z przetargami się, się nie uda, to nagle w G D D K I A powstaną po prostu wolne środki. I wtedy ten, kto ma gotową inwestycję, zaplanowaną, przygotowaną, wchodzi.
Ktoś może zapytać, czy trzeba czekać, aż w innej części kraju pojawią się problemy, by u nas powstała druga przeprawa. W ubiegłym roku obiecano nam cud, by żyło się lepiej wszystkim, także głogowianom. Cuda, jak mówi ludowe przysłowie, się zdarzają i być może taki cud w Głogowie w postaci drugiej przeprawy się zdarzy. Jeśli nie, to przy kolejnych wyborach może się zdarzyć inny cud.